Witam bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Wawrzyniuk. Jako ekspert rynku Forex chciałbym się z Państwem podzielić cennymi informacjami, jak zarobić, jak inwestować na tym rynku, by czerpać korzyści finansowe w sposób taki, jaki byśmy chcieli. Czyli na przykład albo chcemy pomnażać pieniądze, albo chcemy żyć z rynku Forex i czerpać korzyści co miesiąc, wy-, wyciągać sobie pieniążki jakieś, na przykład zamiast pracować, albo, albo dodatkowo do naszej pracy dorzucić dodatkowy jakiś zastrzyk pieniędzy, jakąś kwotę, którą byśmy chcieli dodatkowo zarobić. System jest bardzo prosty i naprawdę nie trzeba znać rynku Forex, by na nim zarabiać, przynajmniej w tym systemie, dlatego że przygotowałem z kilkoma ekspertami rynku Forex coś takiego jak robot, robot forexowy. Robot forexowy to jest taka maszyna, która, wirtualna maszyna, która zawiera za nas transakcje, czyli ona ma typowy schemat takiego typowego tradera, czyli e, sprawdzoną strategię, doświadczenie, zarządzanie ryzykiem, no i robot nie odczuwa wewn-, mm, chciwości, ani, ani, ani ma, mm, po prostu ma spokój, e, co nie można powiedzieć o inwestorach, którzy, którzy zaczynają na rynku Forex. Zazwyczaj to są cztery elementy, które pozwalają inwestorowi zarabiać na tym rynku Forex i stać się typowym traderem. Trader to jest, można powiedzieć, taki nowy trend się robi, nowy zawód. Bardzo dużo pieniędzy można zarobić, też można stracić, jeśli się nie ma odpowiedniej wiedzy. Ok, ale ile można na tym rynku zarobić i jakie jest ryzyko, jak to, jak to, jak to wygląda. Tutaj mamy taką typową platformę forexową. Tu jest właśnie typowy robot zainstalowany na tej platformie, który, który sam otwiera w danym momencie i zamyka transakcję. Czyli inaczej mówiąc, my nie musimy nic robić, instalujemy sobie robocika, zamykamy i on sobie działa, robi to, co powinien robić, czyli zarabia nam pieniądze. Dzisiaj mamy dziewiątego sierpnia dwa tysiące trzynastego. Dzisiaj akurat robot zarobił osiemdziesiąt cztery dolary, czyli można powiedzieć fajny, fajny wynik w jeden dzień. Jedni mogą uznać to jako fajna inwestycja, fajna, fajna kwota, nasz rachunek się będzie powiększał, inna osoba może sobie to wypłacić i, i iść gdzieś tam, nie wiadomo gdzie, zrobić cokolwiek z tymi pieniędzmi. Tą kwotę zarobił z kapitału dwa tysiące trzysta dolarów. To jest taki kapitał, który zalecamy, aczkolwiek można stosować mniejszy kapitał.
Mam klienta, który tysiąc złotych przelał, czyli to jest jakieś tam trzy i pół tysiąca, powiedzmy trzysta pięćdziesiąt dolarów. No i tak poprzestawiał robota, że po miesiącu miał zarobione praktycznie sto procent. Jest to możliwe. Robota można modyfikować, przestawiać. Można go też testować na rachunkach demo i sprawdzać, ile on będzie w danym momencie zarabiał. Czyli teraz w tym momencie jest ustawiony na takie ryzyko znikome, po prostu na spokojny, stabilny wzrost. On będzie zarabiał między dziesięć a trzydzieści procent miesięcznie i to jest taki bez szarżowania. Wiadomo, w jednym miesiącu może to być trzydzieści procent, w jednym miesiącu może to być na przykład, nie wiem, pięć procent, a w innym może stracić pięć procent. Tego nie wykluczam i nie będę mówił, że z kwoty na przykład, nie wiem, pięciuset dolarów możemy zarobić milion w rok, bo to jest niemożliwe raczej, ale poprzestawiając, przestawiając robota odpowiednio do naszych potrzeb, jesteśmy w stanie osiągnąć takie rezultaty, na przykład tak tutaj osiemdziesiąt cztery dolary, w zależności od, tak mówię, kapitału, jaki mamy. Im większy kapitał mamy, im on się tu będzie powiększał, no to robot będzie otwierał maks, większe transakcje i co za tym idzie, będą większe zyski. Więc to już od Państwa zależy, ile by Państwo chcieli zarabiać na tym rynku Forex. Właściwie to tyle, co bym chciał powiedzieć w tym nagraniu. Dodatkowo powiem, że przygotowałem tą stronę tylko i wyłącznie dlatego, że widzę, jaka koniunktura się robi na rynku polskim, jak jest z pracą, z młodymi ludźmi, ze starszymi. Nasz o zusie nie będę wspominał. Tak samo dla tych, którzy, którzy mają dość tych wszystkich lokat i funduszy inwestycyjnych, w których, w których są albo niskie stopy zwrotu, albo po prostu, nie wiem, jakieś opłaty, których, które, które w ogóle nawet nie wiemy, przez pięć lat nie możemy zobaczyć tych pieniędzy. Tu jest wszystko jasno na czarnym. Instalujemy robota, widzimy, logujemy się do platformy, widzimy, jaką kwotę mamy, w każdej chwili możemy wpłacić, wypłacić i tak dalej, więc no tyle. Zapraszam na stronę. Tutaj też są filmiki, więcej wiedzy, więcej informacji, jaką by Państwo potrzebowali do tych robotów uzyskać. No, bardzo gorąco polecam i pozdrawiam.